O, idą piękne panie do mnie.
Książę, mam wielki zaszczyt wręczyć ten skromny prezent obrońcy Polaków. I mam zaszczyt księcia poznać.
O! <laughs> Ale super, takie jeszcze nie miałem.
Już.
Tak, prosimy. Brawo!
Naprawdę wzruszył mnie pan. Śliczny prezent, dziękuję raz jeszcze.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo za udostępnienie tego pięknego domu i bardzo miły pan.
Dziękuję. Dziękuję. To dla mnie, o, jak fajnie. Rzadko który facet dostaje róże i kwiaty od kobiety, prawda? Przeważnie jest odwrotnie. Dziękuję. Strasznie mnie cieszy, że przyszliście dzisiaj. Muszę powiedzieć, że to jest pierwsza taka wycieczka zakładowa, w pewnym sensie firmowa, którą zawdzięczam waszemu szefowi, panu Andrzejowi, bohater dnia dzisiejszego.
Panu Andrzejowi.
Prawdziwy Polak. Prawdziwy Polak. Wiem z tego, co mi opowiadał o sposobie, w jaki prowadzi firmę, to nie dość, że od czasu do czasu zapłaci, tak jak trzeba, to jeszcze traktuje was jak swoją większą rodzinę. I to jest bardzo fajne i tak powinno być.
Słuchajcie, kochani, ja was zaprosiłem do księcia. Wy rozmawiacie ze mną na dzień codzienny.
Codziennie w pracy.
A dzisiaj bardzo proszę, rozmawiamy z księciem. Proszę, jeżeli ktoś chce się dowiedzieć w jaki sposób, czy o domu, czy o kampanii księcia, który kandyduje, o ile wiecie, na burmistrza Londynu, więc proszę bardzo, Jan jest dostępny do waszej dyspozycji.
Przy budowie tego pałacu, a zacząłem go budować w 2003 roku, budowa trwała 7 lat. Mam firmę budowlaną, jestem deweloperem. Moi chłopcy to wszystko stworzyli. Polska ekipa. A teraz ten dom jest zaliczany jest uważany za najsławniejszy prywatny dom w Londynie. Stale tu mamy sesje zdjęciowe, modelki, ubrane, rozebrane, przebierające się, aż do znudzenia.
To kiedy można wpaść?
Wyczytałem w twoim programie wyborczym, że chciałbyś postawić blisko Pałacu Buckingham pomnik na cześć polskich lotników.
Tak jest.
Czy to by się udało?
Tak. Ja myślę, że jest szansa na to, żeby powstał pomnik polskiego lotnika w samym śródmieściu Londynu. Moje hasło, które propaguję w całej Anglii, a zwłaszcza w Londynie teraz i zwłaszcza w mediach brytyjskich, sprowadza się do jednego zdania. Szacunek dla Polaków. Szacunek dla Polaków. Szacunek dla Polaków. Może nie wygramy, ale nie możemy przegrać. Co to znaczy, że nie mogę przegrać? To znaczy, że z tą moją szablą polską my, wy, ja zaistniejemy w mediach i politycy brytyjscy zdadzą sobie sprawę, że muszą się z nami zacząć liczyć. I że tak nie może być, jak było dotychczas. Że pozwalają takiemu idiocie jak Farage latać po kraju, latać po studiach telewizyjnych i opowiadać kłamstwa i brednie, że Polacy tylko po benefity przyjeżdżają, że przestępczość w tym kraju jest wina.
Coraz więcej w mediach od Anglików mamy pozytywnych, że tak powiem, wpisów jako Polacy. Oni nas nawet wręcz proszą, żebyśmy bronili ich kraj przed zewnętrznymi zagrożeniami.
Tak.
Nie wiem, czy pan sobie zdaje z tego sprawę, coraz więcej tego jest na internecie.
Tak, ale jeszcze za mało. Jeszcze za mało. Ja chcę, żeby ta szala się w 100% przechyliła. Co to znaczy? I uważam, że to jest do zrobienia przez następne 3 lata, żeby zmienić nasz wizerunek w oczach Anglików.